Dlaczego jest istotna refleksja w naszym życiu? Myślę, że nie tylko zawodowym, ale także prywatnym. I czego możemy się w tym temacie nauczyć, kiedy myślimy o zbieraniu grzybów, kiedy myślimy o wycieczce do lasu. Więc myślę, że jest ogrom piękna w tej metaforze wyjścia do lasu, jeżeli chodzi o zwinność w ogóle. I tutaj ta refleksja, która nas nakłania do tego, żebyśmy się zatrzymali i zastanowili, co się dzieje, gdzie pójść dalej, to ona się objawia w tym zbieraniu grzybów w wielu momentach. Tak naprawdę z mojej perspektywy każdy krok, kiedy wchodzę do lasu, to jest taka okazja do refleksji. Czy ja postawię tę nogę bardziej w prawo, czy postawię ją bardziej w lewo, czy warto iść w tym kierunku, czy w innym. Wreszcie, czy nie trzeba by zweryfikować swoich oczekiwań, swoich planów, bo może chciałam bardzo zrobić moją ukochaną zupę grzybową, a tutaj ewidentnie to otoczenie, las pokazuje, że dzisiaj nie będzie dużo grzybów. Albo może i będzie dużo, ale trzeba uważać. Kiedy jest bardzo sucho i można to wyczuć różnymi zmysłami, węchem, pod stopami, to prawdopodobnie grzybów będzie mało, będą wysuszone albo ich nie będzie wcale. Jak będzie bardzo mokro i będziemy za wszelką cenę chcieli jak najwięcej grzybów pozbierać, no to się może okazać, że wiele z nich będzie spleśniałych i się krótko mówiąc możemy rozchorować. Dlatego z jednej strony myślę o tym małym kroku, że każdy krok, który wykonuję, kiedy jestem w lesie, kiedy zbieram grzyby, to jest taki mały moment do refleksji, gdzie będzie ten kolejny krok, czy to, co ja robię teraz, to ma sens, to ma wartość, może powinnam zmienić swoje oczekiwania. I tak samo te momenty refleksji pojawiają się znacznie częściej, po kilku krokach, może po pół godzinie naszego spaceru w lesie możemy dojść do wniosku, że no hej, no dzisiaj to chyba po prostu jest spacer w lesie, obserwowanie natury i czerpanie radości z tego, że jest dużo, dużo zielonego, roślin i gdzieś tam może w oddali zwierząt wokół nas.